Siemanko, siemanko. Muszę chwycić ten aparat. Siemanko, Fresh Coconut. Czekam właśnie na autobus, jadę do pracy, z pracy. Także lecę kolejne masaże robić. Słuchajcie, powiem wam jedną z najważniejszych rzeczy, jakie mi się udało zrobić w tym roku. A jest to mega super dieta. I uwaga, jest to dieta pozytywnego myślenia. Żeby przez minimum to 21 dni czy ileś utrzymywać w sobie codzienną praktykę pozytywnego myślenia. I to nie jest tak, że myślę tylko 5 minut rano pozytywnie i 5 minut wieczorem. Przez cały dzień utrzymywać skupienie i jak wkradają się jakieś negatywne myśli, to przemieniać to całkowicie w coś pozytywnego. W ogóle możecie się też skupić na tym, że jak ktoś coś wam powiedział, sorki, negatywnego, to możecie to przemienić w całkiem coś pozytywnego. Nie wiem, ktoś, już jak to mówi ktoś i wiecie, że to nie mówi do was, tylko obok was i przeklina, na przykład, to możecie powiedzieć zupełnie inne słowa i sobie wyobrazić, że on to mówi. Jakby zmieniać całkowicie wspomnienia. Także to jest mega, mega opcja. Także oprócz tego, że polecam jeść winogron, to polecam też jeść pozytywne myśli i skupiać się na tym i myśleć o swoich marzeniach, o tym, co chcecie osiągnąć przez cały dzień, przez 21 dni. Skupiać się na tym. Wiadomo, będą minuty, że to gdzieś no się może tak być, a może też tak nie być, że to gdzieś ucieknie. Ale możecie się skupiać na tym, aby to szło w pozytywną stronę. No, potwierdza ptaszek, także coś w tym stylu chciałem wam przekazać, żeby się skupiać cały dzień na pozytywnych rzeczach. Przykład, ktoś chce polecieć na jakąś wyspę albo osiągnąć super pracę. Myśleć o tym, wybrać jaką pracę chciałbym wykonywać i myśleć o tym, czuć już jakbym to robił. Wyobrażać sobie, że się jest na tej wyspie, że się wykonuje tą pracę na przykład na wyspie, tak? Ktoś jest, nie wiem, ktoś wykonuje jakąś pracę na odległość i sobie jest na wyspie i sobie wizualizuje to w ten sposób. I myśleć o tej swojej idei bardzo często, bardzo często skupiać się na tych pozytywach. Jak wchodzi jakaś nieświadoma myśl, znaczy wchodzi nieświadomość, taki okres, obudzić się, obudzić, nie, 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 muszę się skupiać na pozytywach. I to taką, narzucić sobie taką dyscyplinę, taki lekki nawet przymus, że muszę myśleć pozytywnie, ale nie żeby to była taka spina, że o, muszę, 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 tylko żeby ogarniać to. Łukasz, Łukasz, pamiętaj, pozytywnie myśl, myśl pozytywnie. Przepraszam was za te samochody. Nagrywam w różnych warunkach tutaj dla was, ale jestem cały czas w pośpiechu, dużo mam tutaj zleceń, a chcę wrzucać te filmiki regularnie, jak już mam ten mój super nowy telefon. Pozdro Marcin, dzięki, że mi taki fajny telefon ogarnąłeś.
No i lecimy z tym tematem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, myślcie pozytywnie i spróbujcie chociaż przez tydzień, przez 3 dni myśleć głównie pozytywnie. Nie dajcie się wciągać w negatywne rozmowy. Po prostu odchodźcie z takich miejsc albo powiedzcie coś miłego. Jak pytacie kogoś, to nie pytajcie jak tam, tylko co u ciebie dobrego. Już dajcie skupienie na pozytywne rzeczy. Dobra, lecę, zaraz jakiś autobus chyba mój będzie jechał. Także trzymajcie się, jeszcze zjem. Okienko winogronowe, teraz robię ciekawy eksperyment żywieniowy. Także mega spoko. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Piąteczka. Dam wam znać za parę dni, jak mój eksperyment.